Jeszcze w środę pokazałem, jak bóbr potrafi się zrelaksować, w jaki sposób się myje. Tutaj widać, że woda była ciepła, wręcz parowała. I tutaj widać, że ten bóbr po prostu się uśmiecha, bo zwierzęta naprawdę potrafią cieszyć się chwilą, tak jak my ludzie też to potrafią, bo my tak naprawdę jesteśmy jednością i im bardziej te zwierzęta jesteśmy w stanie poznać, tym więcej sobie możemy uświadomić. Z kolei jeżeli był już odpoczynek i relaks, no to dzisiaj pokazuję pracę. To jest ten sam bóbr, tutaj jest również jego partnerka, bobry są tutaj dwa i to jest bardzo ciekawe, że samiec ma lewą stronę rzeki, samica ma prawą stronę. Chodzi tutaj taki punkt orientacyjny, to jest ta tama, czyli na lewo pan, na prawo pani. Tutaj będzie to dokładnie widać. Jeden z tych bobrów tutaj stara się jakby wyrównać ten bok, bo one tutaj bardzo często pracują. To jest ich ścieżka. Wszystko musi być idealnie. Zresztą no to miejsce jest niesamowite. Bobry robią niesamowitą pracę. Teraz mamy bardzo często suszę, a one potrafią wody gruntowe po prostu podnieść dookoła tej tamy. Tutaj widać, jak te bobry pracują. Tu wszystko musi być idealnie. Jeżeli coś się z tą tamą dzieje, tak jak tutaj widać koło tego, koło tej gałęzi, którą przyniósł, jest tutaj dziura, bo przelewa się woda. On od razu e, interweniuje i od razu stara się e, naprawić to, co się zepsuło. One są tutaj bardzo szczegółowe i wszystko musi być wręcz idealnie. I tutaj widać tę ścieżkę, e, którą ten bóbr podąża. Zresztą po drugiej stronie jest takie miejsce, gdzie jest dużo wody i tam są ryby, tam są kaczki, żurawie, czaple, no po prostu tam życie jest niesamowite, bo bobry stworzyły w tym miejscu taki rezerwat, bo mnóstwo mieszkańców lasu tutaj się zbiera, bo ekosystem jest po prostu wspaniały do życia. I tutaj po prawej stronie będzie widać, że ten bóbr coś tam sobie lepi, bo widzi pewną nie, nierówność. I za chwileczkę to będzie widać, ale na razie skupmy się na tej ścieżce. On cały czas pokonuje tę samą ścieżkę, cały czas coś tam nosi. Tutaj coś analizuje i kiedy on się zatrzymał, no to wiedziałem, o co chodzi. Po prawej stronie zaświeciły się oczy, jest samica, one się spotkały. Zresztą po ciemku one nie zawsze wszystko widzą. I tutaj jest na wysokości ta tafla wody i tutaj to widać, że ten samiec sobie tutaj Siedzi na dole, samica pojawi się od prawej strony. On usłyszał, ale jej nie widział przez te patyki i teraz widać, jaki bóbr jest szybki. Tego też często nie wiemy, jak on potrafi się szybko przemieszczać. I one niesamowicie ze sobą współpracują, ale też wykonują kawał dobrej roboty w kierunku tego, żeby innym zwierzętom żyło się lepiej, bo innym zwierzętom nie zabraknie wody, nie zabraknie picia i nawet mogą schłodzić się w upalny dzień, czyli zwierzęta innym zwierzętom pomagają. Dlatego bobry są bardzo pożyteczne, bo pomagają nam w walce z suszą, bo tutaj nie tylko zwierzęta, ale też rośliny są beneficjentami. Tutaj tak naprawdę wszystko, e, wszystkim te bobry pomagają. Wszystko ma jakiś plus dla siebie, jakieś korzyści, czerpie jakieś korzyści. I te bobry cały czas coś tutaj przy tej tamie robią, cały czas coś się tutaj dzieje. Po prostu uwielbiam obserwować to miejsce i naprawdę wkrótce będą kolejne perełki, w zasadzie hitowe nagranie, bo ja pracowałem bardzo ciężko, kapało ze mnie, lało się ze mnie podczas tych upałów, ale nagrałem mnóstwo niesamowitych scen, dlatego subskrybujcie kanał, żeby kolejnych filmów nie przegapić, bo naprawdę będą to sceny naprawdę niesamowite i naprawdę warto subskrybować, bo korzyści jest mnóstwo, a tak naprawdę to kompletnie nic nie kosztuje. Oczywiście bobry dalej będę podglądał, tak jak i inne zwierzęta.